Cześć, witam was w szóstym odcinku Zagrajmy w symulator farmy 2011. A więc w tym odcinku tak zamierzam <clears throat> znaleźć kilka takich mniejszych pól, zasiać na nich rzepak i może akurat przez ten czas tamten rzepak dojrzeje, to skombajnuję, no i sprzedamy i może wam pokażę mój zapis, tamten starszy, ale nie wiem. Tak, nasz traktor gdzie jest? Obojętnie jaki. A, tu jest. A więc tak, tam jeszcze rośnie. Na tych dwóch polach. I jakieś mniejsze pole by się przydało. I chyba już nawet takie widzę. Ale nie wiem, czy nie będzie na nim trawy. O, może jeszcze to będziemy uprawiali. Jak będziemy mieli trochę lepsze maszyny. O ja. Trawa tu jest. Kurde, wszędzie trawa. Trudno, idziemy jeszcze dalej. O kurde. Tam jest chyba kukurydza. Tak, tu jest kukurydza. Tu jest jakiś garaż. Kurde, że pola tu nie było.
To by było trochę za duże. Albo wiecie co? To ja chyba zrobię cięcie. Jak znajdę takie odpowiednie pole, to was zawołam. Albo jeszcze nie będę robił cięcia, bo już chyba widzę takie pole. Tylko ta droga długo mi zajmie. Dojazd. Właśnie, pasowałoby krowę jeszcze kupić. Ale ciekawe, czy tam dojadę, czy będę musiał jechać polami. Tego jeszcze nie wiem. Tam jeszcze nigdy nie byłem. Nie, już nie chcę wypadków. <laughs> Już mam dosyć. Dwa wypadki w ostatnim odcinku. To było straszne. Najgorszy był z tym samochodem, jak się zaklinowałem. O ja, nie, nie, nie. Dobra, mam kontrolę nad pojazdem. Już niedaleko. Tylko żeby tam nie było żadnej trawy ani nic, to wtedy by było fajnie. Red Lizard, ło. Machina. O kurde. Coś mi się zdaje, że tam drogi nie będzie. Będę musiał jechać chyba polami? Co tam jest? A, to jest to... Aha, to jest tu. Wodospad?
Jest! Rzepak, o ile się nie mylę. I to tak blisko młyna i ja, a ja tego nie widziałem. Nie no, kurde. Dobra, to ja tu przyjadę kombajnem. Może dla odmiany, o kurde. Może dla odmiany tym. No to zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. <clears throat> No to na razie. Witam po cięciu. Jak widzicie, dojechałem. I tak sobie myślę, że czy by... O, sorry. Czy by nie mianować tego kombajnu kombajnem do kukurydzy. Dobra, dwójeczka. To wiecie co? To ja zrobię cięcie i was zawołam. Na razie. Cześć, witam po cięciu. Jak widzicie, wszystkiego nie skombajnowałem, ponieważ <sighs> już mam pełen zbiornik i teraz muszę jechać po przyczepę. A więc to mi trochę zajmie. Ale chciałem wam tylko pokazać, że już prawie całe skombajnowałem i brakło mi przyczepy. I akurat... O. I od razu rzepak sprzedamy w młynie, bo jest najdroższy. Dobra, to ja robię cięcie. Na razie. Cześć, jak widzicie, wysypałem. Jedziemy. To może ja zrobię cięcie. Takie krótsze teraz. Bo tak myślę, że ten odcinek był trochę taki krótszy. O kurde, tu coś zostawiłem. Tak, ten będzie taki do 10 minut. Dłużej nie. Nie dam rady. Dobra, więc robię cięcie. Na razie. Cześć, jak widzicie, skończyłem. W końcu. Teraz tylko wysypać, sprzedamy. I Firant. Dobra, ja się przesiadam. Już! Jest tak mało.
Dobra, młyn jest niedaleko, a więc nie będę robił cięcia. No, tu już jest młyn. Więc idziemy sprzedać. Zaraz zobaczymy, w jakiej cenie jest. O, rzepak 1036. Nic się nie zmieniło. Więc jedziemy, jedziemy, jeszcze raz jedziemy. Stój. I sypiemy. Kasa, kasa, kasa. 28 tysięcy, ja. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Ja już odprowadzę maszyny, ale to już bez was. Tak, kombajna też. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.